Hej kochani, już dawno nie było ekologicznych metod kręcenia włosów, więc dzisiaj wracam z takim filmem. Pokażę Wam bardzo starą, taką tradycyjną metodę, którą możecie zakręcić swoje włosy. Jest troszeczkę niewygodna, bo idziemy <laughs> z tymi włosami spać, ale zaraz zobaczycie, o co chodzi. Ale za to mamy ekologiczne loki bez potrzeby używania jakichś lokówek czy prostownic. Co będziemy potrzebować? Przede wszystkim lekko wilgotne włosy, moje są właśnie świeżo umyte. Jakiś produkt albo do stylizacji, albo wygładzający włosy, jeżeli tego potrzebujecie. Ja akurat mam taką nowość Essence Ultime, a to jest taki balsam upiększający do włosów. Po prostu chcę, żeby się nie puszyły, żeby później były takie ładne loki podkreślone. Mogłabym też użyć jakiegoś olejku, ale tak jak mówię, możecie też użyć czegoś do stylizacji. Może to być pianka, może to być jakiś wosk, w zależności od tego, jakie macie włosy i czego potrzebujecie. No i przede wszystkim potrzebujemy jakiś spinek, który nam dobrze włosy zabezpieczą. Ja mam takie spinki fryzjerskie. Tak wyglądają. Niestety są dosyć krótkie, więc ja ogólnie Wam polecam kupić dłuższe albo użyć jakichś dłuższych wsuwek. Także ja będę używać takich żabek, ale będę zakładać na każdy taki fragment włosów dwie takie żabki. Od czego zaczynamy? Przede wszystkim włosy powinny być rozczesane, moje już są, dzielimy je na pół. A później, jak już mamy włosy podzielone na pół, to dzielimy je jeszcze raz na pół. Górną część przypinamy, żeby nam nie przeszkadzała i zaczynamy kręcić włosy od dołu. Nakładam sporą porcję tego kosmetyku, szczególnie tutaj na końcówki, żeby je zabezpieczyć, żeby się nie puszyły. Teraz będę brała sekcję. Te włosy podzielę mniej więcej na trzy sekcje i zawinę je wokół palców, wokół dwóch palców zawijamy i robimy takie, przypinamy takie pierścionki. O tak. I będziemy je przypinać na płasko do naszej głowy, żeby złapać jak najwięcej włosów. O, w ten sposób. I tutaj zabezpieczę jeszcze z drugiej strony drugim takim klipsem. Te włosy dzielimy jeszcze raz na pół i powtarzamy te same czynności.
I'm tired of feeling nothing. I can feel the rumble, rumble.
Teraz mogę użyć już warstwy górnej i robię wszystko dokładnie tak samo jak w przypadku dolnej.
I make a break for the other side and leave your jaw, yeah, hanging wide. I can live with my head held high. I settle this for the very last time.
No i mam zakręcone wszystkie włosy, są już wszystkie upięte. Jak były jakieś grubsze pasma, to przypinałam kilkoma tymi żabkami, a jak były takie, które nie chciały się utrzymać innych, po prostu spinałam dwa te pierścienie ze sobą, żeby jeszcze mocniej się trzymało, także mam nadzieję, że wszystko się będzie do rana trzymało, bo to się tak luźno trzyma. Więc o, coś tu lata, teraz to muszę jeszcze raz przypiąć. To się luźno trzyma, ale mam nadzieję, że dzięki temu nie będzie na tych włosach takich zagnieceń, takich, wiecie, takich śladów widocznych, w którym miejscu po prostu były przypięte te spinki. Trochę się czuję jak Beyoncé. Why don't you love me? Także widzimy się już rano. Do zobaczenia. Good night.
Hej, witajcie rano. Jak widzicie, <laughs> tak wygląda moja fryzura po śnie. Tutaj jakiś lok mi się już wypuścił, ale teraz wypuszczę pozostałe fale i zobaczymy, co z tego wyszło.
Temperature is rising, plotting out the fighting. What you do, I don't like it.
Ok, teraz mamy szalone fale, więc wszystko idzie w dół. Luzujemy. Po to biorę w dół, żeby opadły na swoje miejsce, tak jak powinny się układać. Ok, teraz trzeba je ułożyć palcami. Przede wszystkim będę potrzebować czegoś, ja używam olejków do fal, żeby je zdyscyplinować. Troszeczkę obciążyć, troszeczkę, żeby poszły w dół, żeby się tak nie puszyły. Także teraz olejek rozcieram w dłoniach i lekko w całe włosy. Ok, teraz mam tu szczotkę z naturalnego włosia i chcę je trochę z wierzchu wygładzić, żeby się tak nie rozdzielało.
I can feel the rumble, rumble, rumble.
Podkręcamy pojedyncze pasma, zawijając je wokół palców. I kiedy jesteście zadowoleni z efektu, możecie sobie delikatnie włosy utrwalić. Ja tak robię naprawdę z daleka, nie chcę ich mocno sklejać. I dla mnie ważniejsze jest to, żeby ładnie pachniały latem, także popsikam je mgiełką, to jest taki mój patent. Bo jak będziecie szły i włosy będą Wam się ruszały wokół twarzy, to będziecie czuły ten piękny zapach, albo jak będziecie się z kimś witać, to też będzie on czuł ten właśnie fajny zapach. Dzisiaj używam z Bath & Body Works Sweet on Paris. Kochani, to jest mój tutorial na tak zwane pin curls, czyli na takie loki na pierścionki, u nas się to tak nazywa. Czy metoda jest fajna? Na pewno jest fajna, daje fajny efekt, można pokręcić włosy bez użycia ciepła, ale jest troszeczkę męcząca, jeżeli chodzi o te właśnie spinki, o zakładanie tych spinek, o nawijanie tych pierścionków oraz o zdejmowanie. Ale efekt jest moim zdaniem fajny, to są takie duże fale, włosy są uniesione, nie są oklapnięte, naprawdę ładnie to wygląda. Jeżeli będziecie nawijać mniejsze kawałki, mniejsze pasemka, to na pewno uzyskacie drobniejsze fale. Jeżeli coś Wam nie wyszło, możecie oczywiście zawsze poprawić lokówką. Dajcie kciuki w górę, jeżeli lubicie naturalne metody kręcenia włosów, będę takie filmy robić częściej. No i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!
I gotta do something. I'm tired of feeling nothing. I can feel the rumble, rumble, rumble.